Tracić Luna Meinhardt. Ona odpadła od stawki, a zupełnie za stawką już chyba bez szans na dociągnięcie do stawki Lewander Saver. O, tam też zaczyna galopować Majbok Dziuk. Trzy konie z dużą stratą, także Miss Click nie bardzo sobie radzi, natomiast tam trzy konie na froncie i one powiększają przewagę. Są to Libero V, Lady Mary oraz Love Me Gagu. Te trzy konie ze sporą przewagą. No do celownika jest jeszcze niespełna 1600 metrów. Lekko swobodnie Libero V, blisko przy wewnętrznej Lady Mary i na trzeciej pozycji po zewnętrznej Love You Gagu. Te trzy konie z dużą, dużą przewagą. Potem jeszcze jest za nimi Luna Meinhardt. I do stawki, do czołówki dołączyły Miss Click. Zatem Miss Click jeszcze tutaj może jak najbardziej odegrać jakąś rolę w tym wyścigu. Wszystko tam się rozciąga. Rozciąga się ten peleton do celownika 1200 metrów. Nadal Libero V na pierwszej pozycji, na drugiej ciągle Lady Mary, tutaj przy wewnętrznej od zewnątrz Love Me Gagu i przy wewnętrznej na miejscu czwartym, ale blisko Miss Click. Trzyletni wałach. O, te cztery konie mają dużą przewagę, za nimi w odstępie Luna Meinhardt. Tam galopuje Majbok, Boy Duke pewnie będzie już zdyskwalifikowany, bo to jest drugi galop tego konia. Patrzmy, co się dzieje na zakręcie. Lekko Libero V. On ma przewagę na razie nad stawką. Na drugim miejscu zdecydowanie Lady Mary. Na trzeciej Love You Gagu. I na czwartej Miss Click. Taka jest sytuacja przed wyjściem na ostatnią prostą. No, zaczyna tracić tutaj Miss Click dystans do czołówki. Wyprowadzi Libero V i on będzie próbował uciekać przy wewnętrznej. Goni go Lady Mary. Libero, Lady Mary, Libero, Lady Mary. Te dwa konie przy kanacie próbuje zyskać Love You Gagu. No, Libero ma przewagę, ale lekko tutaj swobodnie kusuje środkiem toru Lady Mary. Do celownika jeszcze jest sporo, bo 300 metrów.
Dwa konie mają ogromną przewagę, Libero V oraz Lady Mary. I Lady Mary obejmuje prowadzenie na 200 metrów przed celownikiem, ale Libero V się nie poddaje. No te dwa konie zaciekle walczą. Klacz chyba kusuje jednak lżej Lady Mary. No i ona wygra ten wyścig. Zatem Lady Mary, Libero V.